Nie jest dobrze z naszym najbliższym sąsiedztwem. Sojusznika mamy na orbanowskich Węgrzech. Możemy zbudować sojusz ze Słowacją Roberta Fico. Powinniśmy szukać sojuszu z Czechami. I tyle. I to jest na razie to, co możemy zrobić. Gdzieś dalej jest Bułgaria, Rumunia, budowanie Międzymorza, w którym może pomóc Donald Trump, widząc w tym zysk dla Ameryki w postaci rozdzielenia lądowego jedwabnego szlaku Chińczyków. To może się zdarzyć, ale nie musi. Jak najszybciej też powinniśmy wysłać młodych polityków na lekcje dyplomacji i skutecznej polityki do Ankary, żeby w szkole Recepa Erdoğana pobierali nauki, bo jak widać, Erdoğan poradził sobie z globalistami w bardzo prosty sposób. W momencie, gdy wpływy organizacji takich jak właśnie finansowane przez Sorosza, przez Gatesa i innych globalistów, fundacje, organizacje, NGOsy rosły w Turcji, Erdoğan stwierdził, że jest zamach stanu i pozamykał sędziów przede wszystkim.